Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy po zwycięskim meczu koszykarzy ARGED BMSLAM Stal z warszawską Legią. 89-81 wygrywają Ostrowianie, także wracamy na tą zwycięską drogę. Oceniać będziemy, podsumowywać będziemy to dzisiejsze spotkanie. Na początek trener naszego zespołu Igor Milicić. Igor, gratulacje za zwycięstwo i starym zwyczajem twoja ocena na początek tego spotkania.
Dziękuję bardzo. Na pewno cieszymy się z tego zwycięstwa. Cieszymy się, że zagraliśmy znowu przyzwoicie w obronie, przynajmniej 35 minut. O ile te dwie porażki bardziej siedziały w głowach zawodnika, to gdzieś ta gra, oprócz meczu w Szczecinie, gdzie naprawdę to nie była nasza gra, to wygląda coraz lepiej. Wiem, że zawodnicy mogą odczuwać zmęczenie po tym maratonie, który do tej pory mieliśmy. I tych ostatnich 5 minut znowu musimy nabrać to doświadczenie. Jeżeli ktoś nie może grać, jeżeli jest zmęczony, to musi prosić o zmianę. Ostatnich 5 minut nie jesteśmy szczęśliwi, albo to nie jest to, co zakładaliśmy. Obrona na piłce, obrona od piłki, jakby się wszystko posypało. Natomiast cieszymy się bardzo ze zwycięstwa i to jest kolejny mecz, gdzie mamy nauczkę, że trzeba grać od pierwszej do 40 minuty taką samą intensywnością.
Takie pytanie o Marka Ogdena w tym dzisiejszym pojedynku. To jest taki mecz, który pokazuje, że on idzie w górę. 13 punktów i 7 zbiórek.
Mam nadzieję, że my jako zespół będziemy szli w górę i cały czas się gdzieś tam dopasowujemy. To nie jest łatwy proces, tym bardziej, że zmieniamy wszystko, od obrony, ataków, zawodników. W trakcie sezonu to nie powinno tak wyglądać, ale mamy to, co mamy i musimy dostać najlepiej to, co się da z każdego.
Dobra, kilka pytań, bo Karol Wasiek, WP Sportowe Fakty pyta. Pierwsze pytanie, jak pan patrzy na grę Torina Greena? W bańce grał znakomicie jak profesor, później przyszedł fatalny mecz w Stargardzie, a dzisiaj znowu lepszy. Skąd u niego takie wahania formy? Rozmawiał pan z nim po ostatnim spotkaniu?
My mamy swoje wewnętrzne założenia, mamy też swoje spotkania, czasami to są spotkania trudniejsze, czasami są przyjemne, ale Wiemy, gdzie popełniamy błędy, wiemy, co możemy poprawić i co musimy poprawić, żeby wyglądać lepiej. My jako zespół i każdy z zawodników indywidualnie.
No dobra, kolejne pytanie. Do końca okna transferowego zostały 2 tygodnie. Czego możemy się spodziewać po Stali? Czy dołączy jeden lub dwóch Polaków? Na jakiej pozycji chciałby pan wzmocnić zespół?
Lub trzech.
Lub trzech.
Wiem, że my tutaj mamy bańki kasy, które spadają z nieba i możemy wydawać tak, jak chcemy. Nie o to chodzi. Patrzymy na to, żeby dopasować ten zespół, wzmocnić ten zespół jak najbardziej, ale mądrze. Mądrze i na rynku nie jest różowo. Jeżeli nam się uda pozyskać kogoś, to będzie świetnie, jeżeli nie, będziemy grać tym, co mamy.
I ostatnie pytanie od Karola. Czy wzorem Zastalu bierzesz pod uwagę rozwiązanie z 7 obcokrajowcami w składzie?
Jakim wzorem?
Wzorem Zastalu, czy bierzesz pod uwagę grę z 7 obcokrajowcami, że będzie 7 obcokrajowców w składzie i gdzieś tam co mecz ewentualnie ktoś nie będzie w składzie?
Patrzymy na rynek i będziemy brać, co nam rynek daje, tak, żeby było najlepiej dla zespołu. Czy to będzie 7, 8 obcokrajowców, czy 2, 3 Polaków, nie jest istotne. Ważne, żeby Stal była lepsza.
I na koniec ode mnie, teraz rozpoczynamy operację Lublin. W czwartek Pszczółka start i rozpoczynamy Suzuki Puchar Polski.
Prezesie, daj się nacieszyć chociaż 5 minut. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ale ja idę twoim tropem, bo ty taki jesteś właśnie, że jak się kończy mecz, to już potem myślimy o kolejnym. Dobra, tyle. Igor Milicić zadowolony, szczęśliwy, jest zwycięstwo w Arenie Ostrów i za chwilę tutaj wracamy. Powracamy do Areny Ostrów, no i z nami teraz szkoleniowiec warszawskiej drużyny Wojciech Kamiński. Witam, Wojtek, i na początek tradycyjnie twoja ocena tego dzisiejszego spotkania.
Myślę, że przede wszystkim jak zwykle zacznę od gratulacji dla trenera Milicicia i Stalówki. Dzisiaj na pewno dużo lepiej weszli w mecz, dużo lepiej zaczęli, bardziej agresywnie. My zaczęliśmy za miękko i to było widać w naszej grze. Dopiero gdzieś Znaczy nasz plan był taki, żeby grać szybko, biegać i liczyć na to, że zmęczenie tymi meczami, nakładem tych meczów gdzieś wyjdzie w końcówce, czy może w trzeciej, może w czwartej kwarcie. No tak się stało, że w tej czwartej kwarcie my złapaliśmy swój rytm, a Stalówka trochę stanęła. Staraliśmy się to wykorzystać, ale nie udało się do końca. Cóż, trudno. Szkoda troszkę tego meczu. Natomiast jak będziemy zaczynać tak miękko mecze, to będzie nam ciężko na pewno te mecze wygrywać.
A ta pierwsza połowa tam, bo było wiele takich sytuacji, gdzie brakowało tego szczęścia pod tym koszem, wiele takich prostych sytuacji gdzieś.
To nieszczęście, to jest właśnie koncentracja, wykończenie. Mało agresywnie, rzucaliśmy tylko 6 wolnych, chyba 2 trafiliśmy, o ile się nie mylę. 6 wolnych w całym meczu znaczy, że nie byliśmy agresywni. Nie graliśmy, mieliśmy mnóstwo otwartych rzutów za 3 punkty i nie trafialiśmy tych rzutów, natomiast też powinniśmy, parę razy próbowaliśmy, natomiast no, gdzieś tego wykończenia właśnie brakowało, a to wynika z koncentracji, z takiej czasami może niedokładności.
Dobra, pytanie od Karola Waśka, WP Sportowe Fakty. Jakby w jednym pytaniu dwa <laughs> pytania. Jak trener ocenia debiut Waleria Lichodieja? Jest pan z niego zadowolony i jakie są oczekiwania wobec Waleria?
Znaczy ja myślę, że jak na pierwszy mecz zagrał pozytywnie, dał nam to, czego oczekiwaliśmy, czyli wiemy, że będzie rozciągał obronę, może trafić trójki, dodał do tego jeszcze grę na low poście, u nas tego troszkę brakowało. Natomiast no widać, że jeszcze czy w tym systemie obronnym czasami popełnił błąd, czy gdzieś tam się zagubił, czy nawet nasi zawodnicy, bo była taka sytuacja, że jeden z naszych zawodników zarządził zagrywkę, którą on nie znał, bo jeszcze mu nie przekazaliśmy, to było za mało czasu, żeby on poznał cały nasz system, więc no takich trochę błędów zupełnie niepotrzebnych z innych stron zawodników i trochę to wprowadzało bałagan, natomiast ja myślę, że to jest tak, że każdy dzień będzie działał na naszą korzyść i na jego korzyść i to będzie, tak jak już wielokrotnie mówiłem, przydatny zawodnik. Tak jak każdy. Każdy będzie miał swoją rolę w zespole i każdy musi ją wypełniać i mam nadzieję, że Walery to zrobi.
Jak spoglądasz na finisz rundy zasadniczej, no bo ten ścisk na miejscach od drugiego do siódmego jest potworny, także ten finisz tutaj w wypadku czy Legii, czy naszej drużyny zapowiada się bardzo ciekawy dla kibiców. I dla was, dla trenerów, dla zawodników tak samo.
Dlatego nie chcieliśmy przegrać już w końcówce więcej niż 16 punktami. Oczywiście walczyliśmy, żeby wygrać i myślę, że gdyby Grzegorz Kulka czy Medford tam przy 6 czy 7 trafili tą trójkę na 40 tam 50 sekund do końca, Może byłaby jeszcze ta szansa, żeby bić się o coś więcej. Natomiast no, będzie ciekawa końcówka. No, dzisiaj Lublin wygrał w Szczecinie, więc Stalówka wygrała z nami. Ścisk duży. My mamy no, ciężkie mecze, ale mimo wszystko 3 mecze domowe, więc na pewno będziemy się w każdym meczu, czy tych domowych, czy na wyjeździe w Treflu, czy w Gliwicach bili o zwycięstwo, bo chcemy mieć przewagę parkietu. Czy to się uda? Czas pokaże.
I na koniec wrażenia z areny Ostrów, bo przecież pracowałeś u nas przez rok, zdobywaliśmy z tobą Puchar Polski, ale to było w tej hali naszej szkolnej. Tutaj jak się czułeś w tym obiekcie?
O, świetnie, wspaniały, wspaniały, wspaniały obiekt.
Bo wiele hal widziałeś w życiu.
Cieszę się, że w końcu Ostrów doczekał się obiektu z prawdziwego zdarzenia. Piękna sala, no tylko czekamy na publiczność. Mam nadzieję, że niedługo dołączy do nas publiczność i będą mogli się cieszyć tą najlepszą koszykówką w Polsce.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Tyle Wojciech Kamiński i za moment, drodzy Państwo, kolejna rozmowa. Wracamy do areny Ostrów, no i z nami Grzegorz Kulka. Witam Grzegorz, jak ty ocenisz ten dzisiejszy mecz? Czego wam dzisiaj zabrakło, szczególnie w tej pierwszej połowie, no bo ona miała kolosalne znaczenie dla losów tego meczu.
No niestety miała. No pierwsza połowa zdecydowanie za miękko w naszym wykonaniu. Pozwoliliśmy drużynie z Ostrowa na sporo akcji z szybkiego ataku, sporo otwartych rzutów. No ale też niestety te otwarte rzuty brały się z tego, że my nie mogliśmy trafić do kosza. No niestety, w drugiej połowie próbowaliśmy jeszcze nadrabiać, ale było już trochę za późno i myślę, że po prostu pokazaliśmy charakter w czwartej kwarcie, natomiast zdecydowanie musimy tak grać od pierwszej minuty do ostatniej.
Ale też w drugiej połowie szukaliście takiego momentu, czekaliście na taki moment, że Ostrowianie, którzy mają duże natężenie meczów, gdzieś tam może to się odbić fizycznie. Czekaliście, że gdzieś może się pojawić taka szansa?
Na pewno mieliśmy z tyłu głowy to, że Ostrów ma w nogach kilka spotkań z FIBA Europe Cup, teraz grali też dwa mecze bodajże jeszcze ligowe, więc na pewno mieli trochę tych minut w nogach, czekaliśmy na ten moment. Ten moment przyszedł, staraliśmy się go wykorzystać, natomiast no nie udało się.
U was nowy zawodnik, Walerii Lichodiej, to będzie na pewno doświadczenie takim plusem dla was, wzmocnienie, bo dzisiaj już w debiucie z bardzo dobrej strony się pokazał Lichy.
Zdecydowanie Walery jest no, na pewno mega utalentowanym graczem, bardzo doświadczonym, więc na pewno wniesie do naszej drużyny sporo doświadczenia.
No i co więcej mówić. Mamy nadzieję, że będzie pomagał drużynie tak jak dzisiaj.
To dzisiaj taki jedyny plus dla was to jest to, że pomimo, że nie ma zwycięstwa, to jest przegrana niższa niż ten pierwszy mecz wygrany przez was, także teoretycznie bilans dwumeczu inaczej, praktycznie bilans dwumeczu będzie na plus, a w tabeli jest niesamowity ścisk. Dzisiaj Szczecin przegrywał siebie z Lublinem.
Wiadomo, no, trzeba szukać plusów, na pewno to jest jeden z plusów tego spotkania, tak jak mówię, gdzieś tam dwumecz jest dla nas. No i ta końcówka, pokazaliśmy charakter, wolę walki, to też na pewno myślę na plus.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.
A, jeszcze jedno pytanie, skoro cię mam, bo przecież ty grałeś u nas i męczyłeś się też trochę tak w cudzysłowie w tej hali naszej szkolnej, a tutaj w arenie?
Nie, ja bardzo, bardzo dobrze wspominam szkołę, salę na Wrocławskiej, natomiast tutaj zdecydowanie piękny obiekt. No i cieszę się, że udało się, że tak powiem, że taki obiekt powstał.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.
Tyle Grzegorz Kulka i za moment jeszcze Chris Smith. No dobrze, to teraz na deser Chris Smith szczególnie podwójnie zadowolony, bo przed chwilą zdradził, że day off w poniedziałek, także w końcu będzie odpoczynek dla koszykarzy naszej drużyny po tym niesamowitym maratonie. No dobra, pierwsze pytanie to oczywiście będzie ocena tego dzisiejszego spotkania. Chris, congratulations after two bad games for us. Today we won. Your comments to that game?
It's just a great win, especially before we go into the cup. Got to get our confidence back and play how we normally play.
Chris mówi o tym, że to bardzo ważne zwycięstwo, szczególnie, że teraz jedziemy na Puchar Polski, także wróci ta pewność siebie, wróci ten dobry nastrój do koszykarzy naszej drużyny, także istotna wygrana po tych dwóch przegranych. Pytanie o tą pierwszą połowę najpierw, bo w tej pierwszej połowie dominowaliśmy, uciekaliśmy rywalowi. Chris, question about the beginning of that game, because after 13 minutes we was the leading 30-14, so it was very important how we start that game, because we had some problems in the last two games with that.
Yeah, it's also due to being home. Being home court advantage, that always helps, and coach really, game plan. We had a great game plan and had to come out hard to boost our confidence.
Mieliśmy, drodzy Państwo, bardzo dobry plan na ten mecz przygotowany przez naszych trenerów. To wszystko na pewno się tutaj nałożyło na to, że ten początek tego spotkania wyglądał tak dobrze w wykonaniu naszej drużyny i dzięki temu zbudowaliśmy sobie tą przewagę. Ale co się później stało? Skąd wynikało to, że rywale tutaj zbliżali się, że rywale odrabiali te straty? And later in the last quarter, what happened? That they changed the result?
Yeah, we let up and it's a learning lesson. We're not going to always just blow teams out. We have to play the full amount of 40 minutes, and yeah, just a learning lesson. Can't let up.
No właśnie, nie można dopuszczać do takich rzeczy. Chris mówi o tym, że to kolejna taka dobra lekcja, że musimy grać przez pełne 40 minut, nie pozwalając rywalowi na takie rzeczy, na takie sytuacje, żeby odrabiał straty. And we can say that you are double happy, <laughs> let's say like this, because tomorrow finally is day off.
Yeah. <laughs> Yeah.
It was crazy 2 weeks for our team and one day off, it's very important for you, for the guys.
Yeah. Yeah. Yeah, we had a rough stretch with the FIBA and the Polish league, but get a day off, recuperate, and then get back at it for prepare for the cup coming up.
No właśnie, mówiliśmy o tym, że jutro jest ten dzień odpoczynku, że po tym szalonym okresie 2 tygodni, kiedy było tyle tych spotkań, bo to były cztery mecze ligowe, trzy mecze w bańce, no i Chris podkreśla to, że to jest bardzo ważne, bardzo potrzebne, żeby był taki czas odpoczynku i tego sportowego, i tego mentalnego, psychologicznego, żeby można było nabrać sił przed Pucharem Polski, bo w czwartek gramy już w Lublinie w ćwierćfinale Suzuki Pucharu Polski z ekipą Pszczółki Startu Lublin. So right now the next goal is a Polish Cup on Thursday quarterfinals against Lublin and we wanna do something big there too.
Yes, it's what we've been preparing for, what we've been waiting for, and now's the time to step it up and win this thing.
No właśnie, Chris mówi krótko i zwięźle. Na to pracowaliśmy, po to się przygotowywaliśmy, żeby teraz wyjść na parkiet tam w Lublinie i pokazać naszą siłę, naszą moc. Planem jest to, żeby wygrywać tam mecze, no i wygrać cały Suzuki Puchar Polski. Taki jest plan, taki jest cel. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Tyle Chris Smith. Żegnamy się z areny Ostrów. Drodzy Państwo, w świetnych nastrojach jest jakże ważne, cenne zwycięstwo koszykarzy ARGED BMSLAM Stal, którzy dalej walczą o drugą pozycję przed fazą playoff. Teraz trochę odpoczynku od ligi. Kolejny mecz ligowy 27 lutego. Wyjeżdżamy do Dąbrowy Górniczej, ale już w czwartek najbliższy, jak była mowa, jesteśmy w Lublinie, gramy w Suzuki Pucharze Polski w ćwierćfinale z ekipą gospodarzy. My tam oczywiście także będziemy z naszymi kamerami, także dzisiaj świętujemy, dzisiaj się cieszymy, a od wtorku ciężka praca mozolna, żeby w czwartek być zwycięskim zespołem w rywalizacji z Pszczółką Startem Lublin. To tyle z Areny Ostrów. Dziękujemy pięknie. Dobrego niedzielnego, zwycięskiego, stalowego wieczoru dla wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia.
Trzeźwiate. Polecam.
Trzeźwiate. Polecam.
Trzeźwiate. Polecam.
Trzeźwiate. Polecam.